Dzień dobry i cześć, SM-owcy. Mam do Was pytanie. Jak radzicie sobie z wysoką temperaturą? Dlatego, że wiem, że wysoka temperatura jest przeszkodą i to można by rzec, że dość srogą w życiu na co dzień. To znaczy, jak jest ciało zbyt przegrzane, to pojawia się na nim tak coś. Jak również problem jest taki, że poza plamami wynikającymi z przegrzania, problem jest z widzeniem, z równowagą jeszcze większym. Jak sobie z tym radzicie, SM-owcy? Zapraszam do współdzielenia się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Tak będzie moim zdaniem najwygodniej, najlepiej. A tymczasem trzymajcie się chłodno. Powiedziałbym normalnie trzymajcie się ciepło, nie? Ale wiadomo, że jest zbyt gorąco, więc chłodno. I co? No, zobaczymy, jak to będzie, jak to wszystko się ułoży. Ja wiem, że przegrzewam się jak nie wiem co. I bardzo się cieszę z tego, że mam stringi. Tak, mam stringi. Tak, noszę. A dlaczego noszę? Dlatego, że jest mi chłodniej niż jakbym miał bokserki. I tyle w temacie. Zapraszam, polecam, zapraszam do odpowiedzi poniżej i oczywiście polecam. Jacek Zagórski, trzymajcie się ciepło i bye, pa pa.